Jesteśmy już po The Game Awards, największym growym wydarzeniu. Eee, I co? Można wywnioskować parę, parę rzeczy, ale to, to nie jest na dzisiaj. Dzisiaj chciałem tylko wam opowiedzieć o Pragmacie, do której wyszło demo i w końcu jakkolwiek data premiery. Jeżeli kojarzycie tą grę, no to dużo ludzi mówiło, że to jest y, gra w stylu God of War, że jest ojciec i córka tym razem zamiast ojciec i syn. Coś w tym jest faktycznie, bo to jest y, taka gra, że mamy gościa, który został z androidką, a ta androidka to jest w sumie takie trochę dziecko i się uczy, jak być człowiekiem, więc e, tak mogłem wywnioskować po demie, które nam dali. Tak, wyszło demo tej gry. E, też jak kojarzycie, to może ktoś śledził tą grę, był zainteresowany nią. Ja byłem dość zainteresowany. I pamiętam, że już od dwa tysiące dwudziestego drugiego e, były pierwsze plotki na temat tej gry. Mamy, mamy dwa tysiące dwudziesty szósty zaraz, więc trochę minęło. Pamiętam, że tam przepraszali, że muszą to przełożyć i tak dalej. To było strasznie długo przekładane, ale w końcu to wychodzi. Hmm. Demo jest bardzo krótkie. Osobiście ukończyłem je w-, za pierwszym razem za piętna-, w piętnaście minut, a za drugim chyba w dziewięć albo osiem, coś takiego. E, jest to po prostu chyba sam start gry. Tak mi się wydaje. Mm, to jest sam start gry, albo tak może przynajmniej godzina po rozpoczęciu rozgrywki to jest gdzieś. E, wydaje mi się, że demo posiada jakkolwiek, może to nie są różne zakończenia, ale mierzy wam czas ta gra. Oczywiście to jest Capcom, to jest logiczne, że coś takiego jest. Jak dobrze wiecie, każdego Residenta możecie przejść w mniej niż cztery godziny. Nawet są takie osiągnięcia. W Resident Evil cztery jest osiągnięcie, żeby przejść grę w cztery godziny czy, czy pięć, coś takiego. Natomiast w Resident Evil dwa, e, macie osiągnięcie, żeby zrobić ileś tam tysięcy kroków, chyba piętnaście. Albo tysiąc pięćset kroków, coś takiego. I tak da się to zrobić i to nie są ciężkie achievementy, e, swoją drogą. To są bardzo proste, tylko trzeba ją dobrze rozplanować rozgrywkę. E, sam przeszedłem na przykład Residenta Evila dwa na dwa sposoby w... Żebym nie skłamał, mam chyba m-, dwanaście godzin, a Residenta Evila trzy przeszłem w sześć godzin. Jakbym się uparł, to pewnie bym nawet zrobił szybciej na niższym poziomie trudności, bym jeszcze grę zwrócił. Ale no.
Ale gry są moim zdaniem bardzo fajne, to Capcom, oni robią bardzo fajne gry, chociaż moim zdaniem fabuła u nich jest średnia, natomiast reszta jest bardzo fajnie, zawsze dobrze robią to strzelanie, animacje i tak dalej. Ale jak wygląda ta nowa gra? Jest dość to ciekawie zrobione. E, przede wszystkim bardzo mnie ciekawi ten system, że tak jakby sterujemy dwoma postaciami autom e, od razu. Po przycelowaniu bronią włącza nam się przede wszystkim możliwość strzelania jako główny bohater i możliwość hakowania jako ta druga postać, czyli Diana. Mm. I o co w tym chodzi? Musimy zhakować wcześniej robota, żeby w ogóle zacząć mu dawać jakkolwiek damage, bo inaczej będziemy zadawać jakieś śmieszne obrażenia typu dziesięć, dwadzieścia dwa, jedenaście, coś takiego. A po zhakowaniu robota nagle zadajemy takie obrażenia jak sto, sto pięćdziesiąt, dwieście. I przy okazji są różne także power-upy do hakowania i tak samo są różne bronie, które możecie znaleźć podczas rozgrywki. No i każdy ma jakieś tam swoje, e, ma swoje rzeczy, no i to po prostu cały czas łączycie. Tak samo są też specjalne umiejętności. Diana ma jakąś specjalną umiejętność wielkiego hakowania i wtedy wyłącza cały tam, całą możliwość tych robotów, a natomiast główny bohater natomiast podczas walki z bossem może na przykład mu zrobić taką animację niczym Leon w Resident Evil cztery, kiedy wchodził na tego wielkiego potwora na tych bagnach, nie wiem czy kojarzycie. Ale dobra. Mm, inne rzeczy, inne rzeczy. Zbiera się tak samo e, w, w Resident Evil na przykład czwórce e, było można zbierać, e, było można robić zlecenia i zbierać oczywiście kasę oraz różne e, jakieś tam diamenciki, bransoletki, które później mogliście łączyć i je sprzedawać za o wiele drożej, e, bo to w zależności od mnożnika punktów tam wszystko zależało e, i mogliście to sprzedawać za pesos chyba? E, za te rumuńskie pieniążki. Albo nie, przepraszam, za hiszpańskie chyba. E, I mogliście to sprzedawać i później upgrade'ować swoją broń. Upgrade'ować bądź kupić inną, to już tylko wasza decyzja była, co chcecie zrobić z, z tą kasą. E, tutaj jest podobnie, tylko że nie ma zbierania żadnych jakichś tam śmiesznych e, jakichś tam bransoletek czy coś. Zbiera się lumum, lumium, coś takiego. Takie kryształki po prostu, które automatycznie są zbierane, jak jesteście blisko, więc... E, I oczywiście są takie strefy, które Diana może odblokowywać, e, przez co możecie wrócić do jakby takiej głównej bazy. Oczywiście tego w demie nie ma. E, nie ma tego powrotu do tej bazy. W ogóle właśnie gra rozpoczyna się wtedy, kiedy już jest jakby koniec takiego głównego samouczka, kiedy już właśnie dotrzecie do takiej bazy i później chyba. E, ale dobra, i możecie tam sobie właśnie upgrade'ować obie postacie.
Mm, jak to będzie wyglądać, tego nie wiem. E, nie było to pokazane ani nic. E, skrzynek jest dużo i tak dalej. Niby dają dużo kasy, no niby po dwieście, po, na raz chyba dostałem pięćset z jednej skrzynki, ale co to znaczy? No sądzę, że będzie pewnie dużo, dużo do wydania, żeby zupgrade'ować postać na full. No i wiadomo, że będą pewnie dwa achievementy za to, żeby zupgrade'ować głównego bohatera, no i tą Dianę do pełna. E, Główny bohater nie rozstaje się tylko z jedną bronią, z pistoletem, a resztę broni jest wymiennych. Co to znaczy? Mm, W demie były tylko trzy bronie, z czego jedną dostajecie za ukończenie dema pierwszy raz i zagranie drugi raz. E, więc jakie to są bronie? Mm, jest jakby taki, nie wiem jak to nazwać, ale coś na wzór tasera, e, tylko że tworzy taką bańkę, która spowalnia wrogów, no i zadaje im lekki damage e, od prądu. E, chyba że zhakujecie, to wtedy będzie większy. Później drugą, kolejną bronią jest oczywiście klasyczny pistolet. Ma sześć naboi, automatycznie się przeładowywuje, nie szukacie do tego e, nigdzie żadnych naboi. E, on się automatycznie przeładowywuje po wystrzeleniu naboja, nabojów. E, natomiast resztę broni jest wymiennych, czyli jak skończy wam się ammo, to musicie znaleźć zastępstwo. E, ale możecie jakby, są różne klasy tych broni w ogóle. Była zielona i czerwona tylko w demie i możecie trzymać po jednej jakby rodzaju tej broni. Chociaż tak jak mówię, w demie były tylko trzy bronie, z czego właśnie czerwonych były dwie. E, a druga, drugi karabin to był taki, nazwałbym to shotgunem, coś w tym stylu.
This is Guests are forbidden from this area. Initializing Sector Guard Protocol.
Po prostu strzelał i mocniej damage zadawał, nic więcej. E, natomiast po ukończeniu dema dostajecie jeszcze jedną broń, to jest taki,
Neutralizing threats.
nie wiem, ładuje się tą broń, to, to jest istotne. Ładuje się tą broń i zadaje wielki damage, bo na takiego jakby mini bossa, bo ja bym tego nie nazwał w ogóle bossem, to na mini bossa on mi zadał tysiąc obrażeń strzałem właśnie. I nie strzeliłem w główny punkt wroga, gdzie zadaje się o wiele większy damage, tylko trafiłem w wroga e, i zadał mu tysiąc, a normalnie pistolet zadaje dwieście e, w ten krytyczny punkt. Więc tak, e, są różne bronie, są też te bronie wymienne, no i oczywiście nie, one się automatycznie już nie ładują, jak skończy się naboje, trzeba, jak skończą się naboje, trzeba znaleźć zastępstwo dla tej broni. To było nawet okej, moim zdaniem. Wymaga jakiegoś tam szukania po tej mapie. Mm, co jeszcze można? No, bro, postać potrafi robić uniki, skakać i lewitować. Na razie tyle. I widziałem, że chyba będzie mógł odblokowywać również inne umiejętności podczas rozgrywki, ale w demie nic więcej nie było. I wydaje mi się, że to wszystko. Mm, sądzę, że gra nie będzie dla każdego i nie wiem, czy bym nawet ją kupił w dniu premiery.
Jest trochę dziwna, ale może być ciekawa, nie powiem, że nie. Polecam spróbować każdemu, samemu, yy, spróbować, zagrać w to demo. To jest dosłownie piętnaście minut zabawy, bardzo krótkie. Ja dosłownie ukończyłem, od razu odinstalowałem, chociaż zagrałem dwa razy, bo byłem ciekaw tej drugiej broni. E, niby są tam różne zakończenia, ale nie wiem, od czego one zależą, bo na początku dostałem... Znaczy to nie było inne zakończenie jakkolwiek, była to ta sama scenka, tylko że ta Diana rysowała obrazek i pod koniec ten obrazek się różnił. E, za pierwszym zamachem dostałem obrazek, jak trzymałem się za ręce, a za drugim zamachem dostałem jakby, że, e, on biegnie z nią na plecach. I był napisany tam numer pięć, natomiast a na pierwszym miałem numer siedem. E, może to zależy od tego, w jakim czasie się zmieścimy, e, albo którzy jesteśmy, nie wiem. Jeżeli dostaliście coś innego, bo żeście w to zagrali, to dajcie znać, bo jestem w sumie sam ciekaw, czy były jakieś inne. Natomiast to jeszcze do Capcomu. Jeżeli żeście widzieli Residenta Evil dziewięć, no mam zamiar pewnie nawet mogę, pewnie zrobię let's play z tej gry, bo to wygląda bardzo ciekawie. W ogóle tam jest taki mały easter egg, kiedy Leon podjeżdża autem, y, jest tam, y, rejestracja samochodowa, y, i są numerki, jest dziewięć, sześć, cztery i dwa, czyli wszystkie części, w których Leon występuje. E, bardzo fajny smaczek dla fanów. E, Leon oczywiście wygląda mega staro, jak żeście widzieli na trailerze, e, ale ma nowe ruchy znowu, więc, e, gra będzie bardziej dyn-, dynamiczna. Ja sądzę, że w ogóle tego Residenta podzielam, że będzie trochę rozgrywki jako ta Ashley, gdzie będziemy bez broni biegać po tej posiadłości, a później wcielimy się w Leona, czyli totalnego zabijakę, e, który będzie mordował tych biednych, e, zombiaczków, e, w, w tak łatwy sposób, że będą same uciekać od nas. Ale nie, e, ale faktycznie gra mnie bardzo ciekawi. A jeszcze co do T G O. Jak dobrze wiecie, wszystko wygrało Clair Obscur. Osobiście grę grałem, ale jej nie ukończyłem, bo jestem na samym końcu w ostatnim czap-, w ostatnim epizodzie. Gra jest trochę dla mnie trudna, dlatego że, dlatego że trochę nie umiem grać w te J R P G, bo to trzeba wymyślać te wszystkie, mm, te wszystkie bazy, bazy, jakie bazy, e, że trzeba wymyślać te wszystkie buildy i tak dalej. Ja tego trochę nie lubię. W LoLa też nie umiem grać. Więc no, a, ale tak to, to, to chyba wszystko, co tak chciałem powiedzieć. Chyba tyle, bo nic więcej żeśmy nie dostali. Ja czekałem na Half-Life'a trzy. Half-Life trzy nie wyjdzie. <laughs> Chociaż coraz więcej plotek mówi, że będzie, ale to nic. W takim razie miłego.